Zabawna gra znikąd, nazywana parodią Escape from Tarkov, kręci obecnie na Steamie chore liczby, a nazywa się Escape from Duckov. Dodatkowo porozmawiamy sobie o otwartej becie Arc Raiders, która wczoraj miała swoją, że tak powiem, premierę i osiąga naprawdę niesamowite liczby na Steamie. Będzie także o sztucznej inteligencji, która ma zostać wprowadzona do nadchodzących produkcji Halo, więc nie zapomnijcie oczywiście subskrybować, nie zapomnijcie oczywiście wpadać na Instagrama LootBox News, ponieważ pojawiają się tam newsy z wyprzedzeniem, a także nie zapomnijcie podbijać tego filmu, ponieważ film leci wtedy w algorytmach coraz wyżej i coraz więcej osób dowiaduje się o kanale LootBox, więc zacznijmy. Generatywna sztuczna inteligencja stała się centralnym elementem strategii wielu firm, które obecnie tworzą produkcję w branży gier. Bo jeśli przyszłoby chociażby nam popatrzeć na takich największych gigantów, to mamy chociażby Ubisoft, który w 2023 roku uruchomił projekt Ubisoft Ghostwriter. A polega to na tym, że sztuczna inteligencja generuje dialogi, jakie NPC-ty mają wypowiadać w grze. Ostatnio też za sprawą głośnej informacji o przejęciu Electronic Arts przez Arabski Fundusz Inwestycyjny mogliśmy usłyszeć o intensywnym stawianiu na AI, aby ograniczyć koszty operacyjne. W lutym tego roku Microsoft też chociażby poinformował o technologii Muse, czyli modelu AI potrafiącym zastąpić silnik gier, a sam projekt ma generować w czasie rzeczywistym grafikę, jak również odpowiadać za sterowanie postaciami. Nawet ostatnio mogliśmy się dowiedzieć o tym, że studio Bungie stworzyło wewnętrzne narzędzie nazwane BunGPT, które ma pomagać wszystkim deweloperom w szybszym pisaniu i wyszukiwaniu kodu. Co pokazuje nam, że sztuczna inteligencja powolutku wdraża się w naszą branżę, a nawet ostatnio miałem okazję być na rozmowie z deweloperami Cronos The New Dawn, gdzie nawet powiedzieli tam, iż w branży dźwiękowej ludzie podkładają placeholdery stworzone przez sztuczną inteligencję, a później wiadomo, zostają one podmieniane już przez ludzi. Jednak najnowsze doniesienia, z którymi podzielił się z nami autor kanału Reps Gaming, sugerują, że Microsoft, a w zasadzie Halo Studios, może posunąć się w wykorzystywaniu sztucznej inteligencji znacznie dalej, czyniąc ją kluczowym elementem swojej strategii. Reps gdzieś tam jest powiązany z tym Microsoftem i twierdzi, że generatywna sztuczna inteligencja została powiązana z każdym aspektem przyszłego procesu deweloperskiego. Sztuczna inteligencja pomoże deweloperom w tworzeniu chociażby sztucznej inteligencji wrogów, a także do generowania terenu. Dodatkowo, jak podaje Reps, odgrywa ona dużą rolę w całej logice nadchodzących produkcji i także w wewnętrznym workflow. Co najlepsze, praca sztucznej inteligencji w Halo polega na tym, że wykonuje ona za nich całą robotę, ale kiedy oczywiście deweloperzy znajdą jakieś błędy, to później poprawiają to swoimi rękami albo delikatnie gdzieś ją tam bardziej nakierują na coś. I to też nie jest tak, że pracownicy chcą iść na łatwiznę, bardziej chodzi tutaj o presję na deweloperach. A Rep w swoim materiale uważa, że jedynym sposobem na osiągnięcie tych celów jest właśnie użycie AI. Obecnie wiemy, że generatywna sztuczna inteligencja ma być wykorzystywana przy pracach nad dwoma niezapowiedzianymi projektami Halo, a jednym z nich jest chociażby projekt wieloosobowy typu live service, opisywany jako podobny do Fortnite'a. Drugi projekt to remake Halo Combat Evolved, nad którym deweloperzy mają pracować i na Unreal Engine 5, i na zaktualizowanym silniku Rage. Należy pamiętać w tym miejscu, że te informacje pochodzą z kanału na YouTubie od osoby, która rzekomo powiązana jest z Microsoftem, a nic oficjalnie nie zostało nam przekazane, więc kiedy taka sytuacja będzie miała miejsce, od razu was o tym poinformujemy.
Przeszedłem Cronos The New Dawn jakiś czas temu i jestem bardzo miło zaskoczony klimatem, jaki panuje w produkcji, a także całym tym motywem horrorowym. Ale jeszcze bardziej byłbym zaskoczony, gdybym usłyszał informację, jaką Bloober Team podzieliło się z nami w sumie wczoraj za sprawą swojego oficjalnego kanału.
I will carry on where you left off.
Tak dokładnie, chodzi mi o Cronos The New Dawn demo, ponieważ jak możemy zauważyć, wersja demonstracyjna zmierza na Steama, a także Epic Games Store'a. We wrześniu dostaliśmy informację, że najnowsza produkcja Bloober Team sprzedała się w ponad 200 tysiącach kopii, co wcale nie jest jakimś ogromnym wynikiem, dlatego też wersja demo nie powinna nikogo w tej kwestii dziwić, wręcz przeciwnie, osoby, które miały jakieś wątpliwości co do Cronosa, wejdą w demówkę, pograją chwilę, potem kupią pełną wersję i będą tak zadowolone z tego tytułu jak ja. Od momentu pojawienia się brutalnych gier, wiele osób zaczęło obawiać się, że produkcje mogą źle wpływać pod względem agresji, szczególnie jeśli chodzi o młodzież. No i nie da się ukryć, że gry nieraz potrafią człowieka wkurzyć.
Nie, Vermenia! Ty k***a!
A szerzej mówiąc, meksykański rząd chce podjąć pewne kroki w sprawie tej agresji. Dlatego też wystosowali oni propozycję, która zakłada podwyższenie podatków oraz wprowadzenie nowych opłat specjalnych. Obejmuje to chociażby wprowadzenie specjalnego podatku w wysokości 8% od cyfrowych usług brutalnych gier. Warto jednak dodać, że Izba Deputowanych Meksyku zatwierdziła już ten 8% podatek dla gier, które są przeznaczone dla dorosłych i teraz tylko czekać na Senat, czy oni dadzą zielone światło. Rząd powołuje się na niedawne przeprowadzone badania, które wykazały związek między brutalnymi grami wideo a wyższym poziomem agresji wśród nastolatków. I chociaż osoby, które debatowały nad tą sprawą i rozmyślały, co z nią zrobić, postanowili wspomnieć o chociażby badaniach Uniwersytetu Oksfordzkiego, który nie znalazł dowodów na to, że brutalne produkcje powodują wzrost agresji u niepełnoletnich. Ale jak widać, większość przegłosowała i takowy 8% podatek jest już bliżej niż dalej. Escape from Tarkov ma zadebiutować 15 listopada 2025 roku i ostatnio nawet informowaliśmy Was o tym, że w końcu pojawi się on na Steamie, a swoją drogą kartę tej produkcji z każdym tygodniem coraz bardziej się powiększa i coraz więcej informacji możemy tutaj o nim dostać. Jednak po co czekać jeszcze ten miesiąc, skoro na horyzoncie pojawiło się Escape from Duckov. Jest to strzelanka ekstrakcyjna w rzucie izometrycznym, będąca pełnoprawną parodią dzieł studia Battlestate Games. Nawet tytuł jest podobny, no bo jednak mamy Escape from Tarkov, mamy Escape from Duckov i w tej grze w ogóle sterujemy kaczkami, co też jest niesamowicie komediowe. Gra zadebiutowała na Steamie przedwczoraj i osiąga jak na razie takie bombastyczne wyniki, jakby nie powiedzieć. Wczoraj twórcy poinformowali na Steamie, że już 200 tysięcy graczy postanowiło kupić ich produkcję i zagrać w Escape from Duckov. Dodatkowo warto powiedzieć, że ciężko strasznie jest określić, ile ta gra obecnie ma w all-time peaku, bo jak możemy zobaczyć, jest ponad 88 tysięcy graczy jednocześnie teraz w all-time peaku, rekord w ogóle 2 minuty temu, wcześniej niesamowicie tutaj to leci. W ogóle ten słupek, zobaczcie, ten słupek cały czas się podnosi, gdzieś tutaj jakieś obniżenia, ale to cały czas idzie w górę. No i od kiedy dzisiaj wstałem, to zobaczyłem, że to w ogóle Cały czas podnosi się tutaj do góry, cały czas. No i możliwe, że kiedy wy oglądacie ten materiał, ten słupek jeszcze będzie większy i to w ogóle przekroczy 100 koła. Gracze w ogóle chwalą Duckowa za poczucie humoru, za brak jakichkolwiek oszustw, a także za bogatą zawartość w wersji 1.0, mimo tego, że miała to być parodia od samego początku, to tutaj ludzie w wielu kwestiach bardziej chwalą Duckowa jednak niż Tarkowa. Ale z drugiej strony trzeba brać pod uwagę, że jak Escape from Tarkov zadebiutuje, to będzie to taka long-termowa rozgrywka. A Escape from Duckov to jedna z tych produkcji, którą ludzie pograją z 2-3 tygodnie, będzie na nią duży pik, ale później oczywiście wszystko będzie spadać, bo z takimi produkcjami przecież mamy do czynienia od lat. Mamy chociażby Chained Together, mamy chociażby tego Pika, o którym już się teraz mniej mówi. Mamy Repo, mamy Lethal Company, czy nawet ostatnio w ogóle tą grę z czarodziejami, gdzie wypowiadało się czary na głos. Ale są to gry takie typowo streamowe, pod streama, gdzie ludzie sobie mogą pograć, pośmiać się z widzami, no i później już po prostu tego nie odpalać i zająć się czymś innym. A w zasadzie Escape from Duckov nie różni się za dużo od tego, co możemy zobaczyć w Tarkowie. Śmierć wiąże się z natychmiastową utratą ekwipunku i respawnem w bazie, a znalezione przedmioty można sprzedawać, przerabiać na uzbrojenie lub wykorzystywać do rozbudowy swojej bazy. Jedyną taką ogromną dosyć różnicą jest to, że jest to gra jednoosobowa, gdzie nie walczymy z innymi graczami, a właśnie z przeciwnikami w postaci różnych NPC-ów. Swoją drogą taka aktualizacja teraz do materiału. Twórcy poinformowali, że sprzedało się już 300 tysięcy kopii i przypomnieli o tym, że teraz na grę jest 12% zniżki na Steamie. Do 30 października możecie kupić grę za 57 zł, a nie za 64, więc duży plus dla twórców i lecimy dalej. Może na szybko wspomnimy sobie o filmie Horizon Zero Dawn, bo o tym za bardzo nie ma się co rozgadywać ze względu na to, że też za dużo o tym temacie nie wiemy. W ogóle temat tej produkcji strasznie się wlecze, bo początkowo miała to być serialowa adaptacja we współpracy z Netflixem, ale później zrezygnowano z niej, ponieważ nie rozwijała się kreatywnie tak, jak twórcy tego chcieli. Gdzieś tam później na CES 2025 w PlayStation poinformowało, że powstaje pełnometrażowa adaptacja gry Horizon Zero Dawn i co jakiś czas gdzieś tam jakieś pojedyncze informacje można było o tym usłyszeć, no ale w każdym razie to nic wielkiego i dopiero teraz mamy informację o tym, że twórcy przygotowali już scenariusz, jest on już gotowy i planują rozpoczęcie zdjęć w 2026 roku z premierą zaplanowaną na 2027. Co oznacza, że do tego czasu doczekamy się pewnie jeszcze remake'u remastera Horizon Zero Dawn, a także remastera remake'u Horizon Forbidden West, bo czemu by nie? Przejdźmy dalej. Nie milknie szum po Ghost of Yotei, który zadebiutowało w tym miesiącu, a na Game Informerze pojawił się wywiad z twórcą. Konkretnie mówiąc, ze współreżyserem Jasonem Connellem, a także scenarzystą Ianem Ryanem, gdzie skupili się oni troszeczkę na fabule, na postaci Atsu, a także, co ciekawe, nad DLC-kiem. No i właśnie, zostało tutaj zadane pytanie o dodatkową zawartość, gdzie Ian Ryan, odpowiadając na pytanie o to, czy historia Atsu jest w ogóle kompletna, stwierdził, że traktuje ją jako zamknięcie pewnego rozdziału, ale uważa, że przed Atsu jest o wiele więcej. To jednak Atsu uczy się dopiero żyć na nowo po wydarzeniach z produkcji i na przykład deweloperzy nie rozwinęli wątków romantycznych dla Atsu, ponieważ chcieli być wiernym jej traumie i doświadczeniom. Tym samym dopiero teraz zaczyna ufać ludziom, co jest pierwszym krokiem do ewentualnego romansu, który mógłby być tematem następnego rozdziału.
Jason Connell natomiast wypowiedział się, że studio Sucker Punch znajduje się na etapie projektu, w którym najważniejsze jest obserwowanie, co rezonuje z graczami i czego pragną się dowiedzieć więcej na temat Atsu. Tym samym Connell stwierdził, że jest to kluczowy moment w podejmowaniu takich decyzji, ponieważ daje rzadką możliwość wysłuchania milionów osób na temat tego, co w historii zadziałało, a co może pozostawiło luki. Inaczej mówiąc, twórcy nie zamykają się na temat DLC-ka, a ich decyzja będzie po prostu podyktowana reakcją graczy, a także tym, co zaobserwują. Swoją drogą Arc Raiders od Embark Studios debiutuje już 30 października, a tu się okazuje, że twórcy postanowili udostępnić nam beta testy jeszcze przed samą premierą, aby sprawdzić serwery i tak dalej. Uważam, że jest to naprawdę super rozwiązanie, patrząc na to, że twórcy są już na ostatniej prostej do debiutu, a serwer Slam, ponieważ tak obecnie nazywają się te beta testy, potrwa do 19 października i ma na celu, tak jak wcześniej powiedziałem, sprawdzić stabilność systemu oraz dać możliwość zapoznania się z produkcją tym graczom, którzy jeszcze nie mieli okazji tego zrobić, albo byli po prostu do niej sceptycznie nastawieni. Stąd też są to otwarte beta testy, więc nie potrzebujemy ani żadnego kodu, ani żadnego zaproszenia, tylko po prostu wchodzimy na Steama i możemy sobie bez problemu kliknąć pobierz. Graczom udostępniona zostaje jedna mapa, Dam Battlegrounds, jednak to, co zobaczymy podczas testów, nie będzie z pełnym doświadczeniem z rozgrywki, ponieważ wiadomo, twórcy wtedy by udostępnili wszystkie karty, a też nie o to chodzi. W każdym razie zostało to tak zaprojektowane, aby gracze doświadczyli mniej więcej tych takich największych rzeczy, którymi twórcy się chcą pochwalić po trochu, jak na przykład chociażby zjawiska pogodowe, czy spotkanie tajemniczej królowej. Twórcy nawet na stronie postanowili napisać troszeczkę więcej na ten temat i możemy dowiedzieć się, że w ogóle testy dostępne są na Steamie, na Epic Games Store, na PlayStation 5, a także na Xbox Series X, więc to oznacza, że wszędzie. A także będziemy mieli jakieś różne zadania na tej becie, będziemy mogli handlować, w grze na przykład będzie dostęp do sprzętu wczesnego i średniego poziomu, a także w sumie, jak tak sobie patrzę, wiele, wiele więcej. Więc jeśli ktoś z was nie zagrał, to wpadnijcie, popatrzcie, czy wam się spodoba, bo może akurat się przekonacie i zagracie na premierę. Bo ze względu na to, że beta testy trwają od wczoraj, to w grze już teraz znajdowało się 190 tysięcy graczy, co jest olbrzymim wynikiem, wręcz powiedziałbym rekordowym. Testy potrwają do jutra do godziny 17, więc śpieszcie się i nie odkładajcie zagrania w tą grę na później. Ja dziękuję wam za oglądanie materiału, widzimy się w kolejnych odcinkach. Trzymajcie się, no i bywajcie.